Pod moim ostatnim filmikiem na temat tego, że nigdy nie jest za późno na szczęśliwe dzieciństwo, pojawiło się pytanie, jak pracować z tym wewnętrznym dzieckiem i z naszym dzieciństwem. Więc tak króciutko, ponieważ to jest dosyć proces, który wymaga cierpliwości, uważności i takiego stawania do siebie, ale podam Wam przykład z mojej wczorajszej sesji z klientem. Jeden temat, z którym pracowaliśmy, z którym przyszedł na sesję, brzmiał następująco, że sabotuje w swojej pracy zawodowej, w swojej firmie, reaguje powątpiewaniem na sukces czy na optymizm swojego biznesowego partnera. Czyli kiedy jego partner biznesowy jest podekscytowany, jest pełen nadziei, takiej wiary, że to będzie sukces, że w nim pojawia się, aha, zobaczymy. I to go zastanowiło, dlaczego on sabotuje, dlaczego on nie wierzy, dlaczego on powątpiewa w ogóle, dlaczego w nim pracuje jakiś program, który uniemożliwia mu jakby pójście do przodu, bo on sam czuje, że sam sobą stawia opór w tej sytuacji. I kiedy poprosiłam go, żebyśmy zdefiniowali emocję, która temu towarzyszy, żeby poczuł energię tej emocji i poprosiłam go, żebyśmy cofnęli się w przeszłość. Zabrało nas do takiej sytuacji, kiedy on jako trzylatek jeździł na rowerku i on się na tym rowerze przewrócił i ktoś się zaczął śmiać. I on w tamtej sytuacji, on nawet do końca nie umiał sobie przypomnieć, on nawet nie pamiętał świadomą pamięcią tej sytuacji, natomiast jego podświadomość pokazała mu pewnego rodzaju obraz. Kiedy zdiagnozowaliśmy, jak on się dokładnie tam czuł, pomimo tego, że my czasami nie mamy tych wspomnień takich czystych, więc nie martwmy się tym, że my nie pamiętamy swojego dzieciństwa, bo tam, gdzie ma nas zabrać, nas zabierze po emocji właśnie, którą odczuwamy. Czyli jego takie poczucie bycia gorszym, bycia do dupy, bycia beznadziejnym właśnie w wyniku tego, że nie dość, że nie został uratowany tam w tamtej sytuacji, on tam sobie potłukł kolana, bo krwawił, natomiast on tam został wyśmiany. I to wyśmianie spowodowało pewnego rodzaju zapis, jego program, że ja się nie nadaję, że jestem beznadziejny, że mi nie wychodzi. I kiedy my uzdrowiliśmy tą sytuację poprzez jakby zrobienie pewnego rodzaju stop klatki w tamtej sytuacji, zatrzymanie tego i udzielenie temu dziecku pełnego wsparcia, na jakie ono tam czekało, którego się spodziewało, którego pragnęło, którego potrzebowało w tamtym momencie, czyli zaopiekowanie się tym maluchem w taki zdrowy sposób, poprzez zdrowego dorosłego, który okazuje wsparcie, jakby racjonalizuje to, co się wydarzyło, że to nie jest koniec świata, ale też zwraca uwagę tej osobie, która się śmiała, że to wcale nie jest fajne, że to wcale nie było śmieszne, czyli takie pokazanie temu małemu dziecku, że nie jest przedmiotem drwin, że to, co się wydarzyło, każdego może spotkać, a wręcz zachęcenie go do dalszych działań, do dalszych prób bycia z niego, z niego dumnym, że tak świetnie sobie poradził, czyli nakarmienie w zdrowy sposób, uspokojenie tego dziecka, nakarmienie go wiarą w siebie, tym wszystkim, tym deficytem, który tam w tamtym momencie w nim wystąpił, tym powątpiewaniem w siebie. Więc kiedy my tak jakby w przestrzeni energetycznej, w naszej podświadomości stworzymy nowy zapis, zdrowy zapis tej sytuacji, kiedy to nasze właśnie to dziecko, z którym mamy kontakt tego wspomnienia, uspokoi się w tym, poczuje się z tym dobrze, poczuje się zaopiekowane, widziane, zrozumiane, zaakceptowane z tą swoją niedoskonałością i jeszcze jest takie znormalizowane w tym, że to jest wszystko okej, że tam się to, co się wydarzyło, to jest w porządku, tak może być, bo on się uczy i to jest w porządku. Pozwoliło mojemu klientowi odczuć wielką lekkość, wielką taką ulgę wewnętrzną. No i to jest jakby pewnego rodzaju zmiana energetyczna, która od teraz będzie tworzyła w nim nowe zapisy, a to spowoduje, że on zacznie się zachowywać inaczej. To spowoduje, że on teraz będzie reagował w sposób zdrowy w takich sytuacjach. Więc cały proces pracy z wewnętrznym dzieckiem zaczyna się od tego, że my tu w obecnej rzeczywistości musimy zdiagnozować w sobie trudną emocję albo trudne przekonanie, czyli wyłapać w swoim zachowaniu to, z czym my mamy tutaj problem. Po drugie, nazwać emocje, w co ja tutaj wierzę, określić to, co we mnie jest zapisane, jaka tam prawda o mnie się wydobywa na powierzchnię, w co ja tutaj wierzę. Po trzecie, pójść do tego miejsca, w którym ja w tą prawdę uwierzyłam na swój temat, czyli pozwolić sobie zabrać się do przeszłości. To na początku może się wydawać trudne i warto skorzystać z takiego prowadzenia i pomocy. Oczywiście serdecznie Was zapraszam, jeżeli potrzebowalibyście takiej pracy, czy takiego przejścia po raz pierwszy przez ten proces, bo wtedy możecie zobaczyć, jak ten proces w Was pracuje, jak krok po kroku tak naprawdę te uzdrawianie wygląda i wtedy sami możecie to zastosować przy każdej następnej okazji odczuwania trudnych emocji, ale możecie to próbować robić sami. Czyli kiedy my wrócimy do przeszłości, do tego punktu, w którym wydarzyło się coś, co spowodowało, wyprodukowało ten zapis, ten program, tam musimy to nasze wewnętrzne dziecko uratować, czyli tak jakby napisać nowy scenariusz, tak jakby w zdrowy sposób przeprowadzić cały ten proces, bo wtedy w polu naszej energii zmienia się zapis. I to wystarczy do tego, żeby ta część mnie poczuła ulgę. Po pierwsze, wyrażą się wszystkie emocje, bo bardzo często ja tam jeszcze zachęcam do wyrażenia zablokowanych emocji, na przykład złości, bo to jest bardzo częste, że nam jako dzieciom w ogóle nie wolno się było zezłościć, albo nie wolno nam było płakać, bo zaraz ktoś mówił, nie płacz, nic się nie stało. No nie, no stało się, tam się coś stało właśnie, ale przez to, że pozostawione to dziecko zostało samo sobie, to ono musiało jakoś zinterpretować i zazwyczaj robiło to w ten sposób, że waliło w siebie.
Więc kiedy my odnajdziemy to miejsce, uzdrowimy całą tą sytuację poprzez przeżycie jej tak jakby w tej przestrzeni energetycznej naszej głowy jeszcze raz i utulenie, uzdrowienie tej małej dziewczynki czy tego małego chłopca, wtedy poczujecie to, po prostu to poczujecie, że nagle wasza energia się odmienia. I tak właśnie wygląda pokrótce taka najprostsza forma pracy z wewnętrznym dzieckiem. To jest jeden z elementów, ale bardzo, bardzo ważny, bo bardzo mocno transformujący, przepraszam. Więc jeżeli chcecie na poważnie zająć się pracą ze sobą, ze swoimi przekonaniami, to szukanie ich na poziomie tylko świadomym jest to jeden z rodzajów przepracowywania tych programów czy przekonań, ale on nie zmienia jakby waszej energii, nie zmienia zapisu na głębokich poziomach podświadomych i bardzo często ten program wybija przy następnych okazjach. Więc jeżeli chcecie tej zmiany dokonać na głębokim poziomie, zachęcam do spotkania się właśnie z tym dzieckiem w tamtym momencie, kiedy ono doznało tej krzywdy, kiedy ten zapis się stworzył, bo to da wam gwarancję tego, że będzie to na dużo głębszym poziomie przepracowane, uzdrowione i że to się nie powtórzy. Także ta reakcja wasza się nie powtórzy. A to, że my tych programów mamy naprawdę w sobie dużo, no cóż, długie lata doświadczaliśmy trudnego dzieciństwa, więc nie dziwmy się teraz, że to z nas pomału wyłazi i pokazuje się w różnych formach. Tak czy inaczej, trzymam kciuki. Gdybyście mieli pytania, piszcie. Ja będę starała się w tych filmikach na te wasze pytania odpowiadać, żeby pomóc wam z tym bólem dzieciństwa się spotkać, mierzyć i uzdrawiać, żebyście mogli wyjść do dorosłego życia z dużo większą lekkością, swobodą i szczęściem. Ściskam.